Do dziś tu Werfol wchodzi, no. Nie czarujmy się, daj sobie spokój, no. Ja z tobą rozmawiam i nie wiem, czy nie jesteś Niemcem. Ale nie o to chodzi, ale ja ci mówię, jaka jest sytuacja, no. Tu z niektórymi gadałem, a później co? Weź Koślajbrów w Walimiu. Przecież Koślajbra ojciec, wiesz tego słynnego biznesmena, to był SS-man. Rozumiesz, został rozwalony na Górnym Śląsku. Matka uciekła do Niemiec, a jego wzięli do domu dziecka jako małolata. Był wychowany w domu dziecka polskim. Dostał nakaz pracy, bo było w Walimiu do zakładów, a jego dokumenty przyszły do policji, do milicji, do ojca i był kontrolowany cały czas. On o tym wie, bo ja kiedyś mnie wkurwił, to mu powiedziałem. Przecież Koślajbry to dziadek ich był SS-manem, co mordował Polaków na Górnym Śląsku. Wystarczy ci? I ty tu w Walimiu rozmawiasz, nawet nie wiesz z kim. Oni mnie nie lubią, bo jak mnie kiedyś popiłem, to mu powiedziałem, ty Goebbelsie. <laughs> A mnie już tam nie zależy, 75 lat to tam pierdolę. Ile pożyję, to pożyję, ale niech się młodzi dowiedzą. I teraz wróćmy do strażników. Głównymi strażnikami w 45., 6., 7. roku, 8., 9., nawet 50. to był tak: Gawroński, który mieszkał na Kościuszki, Hajm, a Hajm był ten, co go zamordowali w tym, to mieszkał, to on był majstrem na rzece, na tunelach za Niemców, a mieszkał w Rzece. Hajma rodzina. I ta Hajma rodzina jeszcze w Rzece mieszka, w Jugowicach mieszka. Oni się nie przyznają do tego, do tamtego, rozumiesz, ale jest taka prawda. I Hajma wtedy, Hajma zamordowano wtedy, bo Hajm też brał udział w tej ekspedycji, co ci mówiłem, ze stryjkiem, nie? Co u stryjka mieszkał ten. O, już jeszcze za chwilę ci powiem tego skurwysyna. I rozumiesz? I oni brali, i stryjek jak się dowiedział, a jeszcze tu w Rzece mieszkał taki Niemiec samotny, jeszcze, kurwa, chodziłem za dziecka, miałem wtedy 10 lat, tam do niego, on sam tam pod samą górą mieszkał, on zawsze z plecakiem chodził na Osówkę. Wiesz, a myśmy go jak to chłopaki w Indian, w tego, w kołboju go ścigaliśmy. Jak, kurwa, wszedł na górę tam, zaraz tam zniknął. Więc są klapy, więc Niemcy robili takie jak studzienki i się schodziło.